Wierzcie w Boga, bo tam, gdzie są ogromne pieniądze, ja nie mówię, że ktoś jest milionerem, tylko bilionerem, to tam niestety rządzi zło. I pomimo tego, że... Bo ja byłam na tej gali charytatywnej amfAR, co nie? I wszyscy dosłownie podjechali Bugatti, wstawię wam wideo, gdzie to auto, wiecie, kosztuje 2 miliony dolarów w górę, co nie? I rozumiecie to, że na tej gali ci miliarderzy, wiecie, co oni pierdolili, wiecie, co oni wykrzykiwali na tej gali? Ja wyszłam, na szczęście to było pod koniec gali, kiedy, już po kolacji, ale wyobrażacie sobie, co oni wykrzykiwali? Chwała, wiecie komu, chwała L, chwała L. I kurwa, jak mnie to uderzyło, jak po prostu uderzyło to w moje uczucia religijne, że po prostu od razu we mnie zadrżało, nie? Ja nie żartuję, że po prostu rozumiecie to, że była piosenkarka, która nawet zmieniła słowa piosenki i powiedziała hi l. Wiecie, o kogo chodzi. Wiesz, ona śpiewa na scenie i he, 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 i nagle hi l i wiecie, i na L imię, nie? Antychryst, dokładnie, masakra. Tak, macie rację w komentarzach. I jak ja to kurde usłyszałam, to ja myślałam, że ja się przesłyszałam, a potem wsłuchałam się bardziej i rozumiecie to, że ja się nie przesłyszałam, ja dobrze to usłyszałam i ja sobie pomyślałam, aha, czyli ja jestem pośrodku tego kociołu światowego, jestem w Las Vegas, wszyscy wokół mnie licytują badziewia, bo to była aukcja charytatywna podczas kolacji, gdzie licytują rzeczy od miliona euro w górę, gdzie po prostu takie pieniądze, że nam się w dupie nie mieści, że po prostu wiecie, o co chodzi. I oni nagle po prostu, ci miliarderzy, którzy wydają miliony euro podczas kolacji na te charytatywne rzeczy i podjechali tymi Bugatti, wstawię wam na kanał nadawczy wideo, to rozumiecie to, że oni zaczęli dziękować dla L? Ja pierdolę, kurwa. A wiecie dlaczego, a dlaczego wam to teraz mówię? Bo naprawdę wierzcie w Boga, naprawdę mówię wam, Bóg istnieje, Bóg was kocha i to nie jest żart, ale ja doświadczyłam wiele takich sytuacji, gdzie miałam jasno na talerzu dobro i zło. I naprawdę ludzie, my naprawdę marzymy o tych dolarsach, o tych milionach, o tym wszystkim, a tak naprawdę jeżeli w grę wchodzą naprawdę duże pieniądze, takie, które nawet mi się w pale nie mieszczą, rozumiecie to, że ci wszyscy ludzie są dosłownie sata, wiecie, o co chodzi? Ja naprawdę jakby ostrzegam was, nie? Że ja na przykład w życiu jestem bardzo religijna i nigdy nie odejdę od Boga, ale nadal chciałabym uczestniczyć w różnych takich eventach, gdzie po prostu jest elita, bogaci ludzie, możliwości biznesowe, dobry networking i tak dalej, ale ja nie chcę prywatnie mieć z takimi ludźmi nic wspólnego. Jeżeli podczas takiego eventu są urażane moje uczucia religijne, jeżeli słyszę takie słowa, ja wychodzę w sekundę i wiecie co? I ja spierdoliłam, i ja wyszłam i dopierdalałam 15 minut pieszo boso do hotelu. Ja po prostu nie chciałam zostać w tym miejscu ani minuty.